Cześć wszystkim, tu Marysia, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj mamy kolejny piękny dzień na Hawajach. Zobaczcie w ogóle, jaka jest pogoda. Piękne niebieskie niebo, dlatego dzisiaj będziemy robić dużo rzeczy. Także zabieram Was razem ze mną, zapraszam. Zaraz wsiadamy do naszej fury i wybieramy się na pewno na kajaki i gdzieś jeszcze, tylko musimy to obczaić, bo wszystkie plany robimy rano. Popatrzcie na hawajskie rejestracje. Oni mają tęczę na rejestracji, bo tutaj codziennie jest jakaś tęcza. My codziennie widzimy tak ze 2-3 tęcze, a te buty, kojarzycie, jakie zabrudziłam na poprzednim vlogu, co nie? No, to udało mi się je jako tako umyć, czystsze już nie będą i właśnie się suszą. Ojejku, jaki ładny widoczek! <laughs> Teraz sobie płyniemy do hawajskiej wioski, która jest gdzieś tam daleko i może do niej dopłyniemy. Jesteśmy na stacji benzynowej, bo musimy zatankować. I popatrzcie, ciekawostka. Tutaj to w ogóle się od razu otwiera, nie trzeba kluczykiem przekręcać. A tutaj, żeby zapłacić za tankowanie, to nie trzeba wchodzić do środka, tylko tutaj się przejeżdża kartą. Jesteśmy jak typowa Grażyna, bo mamy wlew z tej strony, ale nie chciało nam się czekać, aż tamci goście pojadą, więc będziemy kombinować, czy się tutaj dociągnie, czy nie. Aga daje radę. <laughs>
To się tak stresuję. Najgorsze jest to, że już zapłaciłam. W sensie już włożyłam kartę i teraz tankuję. A nie musiałam pisać żadnego kodu, PIN, nic. Ja nie wiem. Ja nie wiem, ile mam tego lat. Ja nie wiem.
Jedziemy sobie, jedziemy taką wsiową drogą trochę i patrzcie, tu nagle na podjeździe stoi karetka i ona chyba nie przyjechała do nikogo, chyba nikomu się nic nie stało, bo tam na drzwiach jest taki znaczek z tym takim wężem, jakby coś tutaj było, jakiś lekarz czy coś w tym rodzaju, ale to jest dziwne, bo to jest taki zwykły dom.
Stanęłyśmy sobie przy drodze, bo tutaj często przy drodze są takie punkty widokowe, można się zatrzymać, popatrzeć, a jest na co patrzeć. I dzisiaj mamy do tego idealną pogodę, a tam, zobaczcie sobie, w ogóle widać kolejną wyspę. Ona się chyba nazywa Niihau, czy coś w tym rodzaju. Zatrzymałyśmy się na kolejnym stopie, zaraz koło tego kanionu. Mamy tutaj przecudowne widoki, a tam możecie zobaczyć wodospad. Przecudowny. Przyjechałyśmy właśnie w kolejny punkt widokowy, w jedno z najmokrzejszych miejsc na ziemi. Tutaj jest taki znaczek. O, tam jest taki znaczek i jest napisane, że to jest 5148 stóp. Jeżeli dobrze to policzyłam, to to jest 1544 metry wysokości. I uwaga, uwaga, pierwszy raz zobaczę ten widok, bo jak byłyśmy tutaj ostatnio, to była tylko chmura i nic nie było widać. O, wow! Jak tu jest pięknie! Moje buty jeszcze nie wyschły, dałam je na tylne siedzenie, więc trochę po nich wiało, jak jechałyśmy z otwartym dachem, ale są lekko mokre. Natomiast zdecydowanie są czyste, choć mi się wydaje, że jeśli przejdziemy się po tym szlaku, to dzisiaj znowu będę musiała je myć, choć na pewno nie będzie aż tak źle jak wczoraj. Jesteśmy nad chmurami, tylko tam jest jedna chmura, która jest wyżej od nas. Dopiero teraz widać, jak wysokie są te chmury, że niektóre się ciągną aż nad nas i pod nas. Ale widok jest super. Cały czas wieje na nas chmurą, stamtąd wieje chmurą, stąd. W tym momencie akurat nie wieje chmurą, ale jeszcze przed chwilą wiało chmurą. Także, o, i jeszcze tam w ogóle wieje chmurą.
Should wear shoes.
To samo miejsce minutę później. Nic już nie widać. Jedna wielka chmura. Krajobraz jest tu trochę jak Park Jurajski, bo właśnie wszędzie są takie paprotki. Popatrzcie, po tej stronie sucho. Po tamtej stronie mokro. Zawsze się zastanawiałam, jak to jest, że właśnie te wulkany tutaj na wyspach czy jakieś góry zatrzymują chmury. I teraz widzę to, <laughs> ale dalej tego nie rozumiem. Bo te chmury, jak sobie przechodzą z tamtej strony, to one niby przechodzą, widać jak tutaj wieją, przechodzą na tą stronę i tutaj znikają, już ich nie ma, no ja nie ogarniam tego. A teraz nadeszło jeszcze więcej chmur. Także już się nie da zobaczyć kompletnie nic, za to są fajne widoki, jak ludzie są tam w chmurze.
Podjechałyśmy sobie teraz na kolejny szlak. Właśnie zapytałyśmy tam tych ziomków, jak tam jest. Powiedzieli, że bardzo błotno. Idzie się w sumie jakieś 3,5 godziny tam i z powrotem. Tam jest wejście, także biorę kanapkę z masłem orzechowym i ruszamy.
Spoko, dla nas będą 4 godziny.
<laughs> No, albo więcej.
13 plus 4, 17. No.
No, wyrobimy się przed zachodem.
Tak.
Także, już widzę to błoto. Hurra!
Ledwo co uprałaś buty.
<laughs> No, nie.
Chyba nie było warto.
Myślę, że było warto, ale myślę, że dzisiaj też będę je znowu prać. No, a ja myślałam, że więcej błota się nie da. Myliłam się. Także teraz nie będę dużo nagrywać, bo muszę się postarać, żeby się nie wywalić w tym błocie. I wrócę do Was, jak się zrobi mniej błotno. Przeszłyśmy już tak z pół kilometra, może no coś koło pół kilometra, więc zrobię update moich butów. Trochę w błocie, ale jeszcze nie ma aż takiej tragedii. Podoba mi się, jak to zaczęło być dla mnie trochę w błocie. A żeby było źle, to muszą być całe w błocie i pół nóg.
Mhm.
Patrzcie, jak kombinujemy tutaj. Aga wypatrzyła sobie drzewko.
Ha! To zasługuje na zdjęcie.
<laughs> Tonę w błocie. Słuchajcie, doszłyśmy właśnie do miejsca, gdzie w końcu coś widać. Jesteśmy w chmurze, także byłyśmy ponad tą chmurą, wtedy było słonecznie. Teraz jest mleczko takie. I w końcu mogę zjeść moją kanapkę, bo wcześniej było tak ślisko i tyle błota, że się bałam. Musiałam mieć dwie wolne ręce, a teraz jest już lepiej. Wyszłyśmy sobie z tamtej ścieżki. Teraz będziemy iść tamtą ścieżką, tam gdzie Aga idzie i w ogóle nagle wszędzie są paprocie. Kolejna zmiana krajobrazu. Tutaj mamy jakieś takie drzewka, zaczęło wychodzić słońce. Także mam nadzieję, że jak dojdziemy na miejsce, to już będzie jakaś ładna pogoda i ładne widoki, bo my tak naprawdę w ogóle nie wiemy, dokąd idziemy. Jest jakiś szlak, wiemy, że ma jakieś 3 mile chyba, ale dokąd prowadzi, to będzie niespodzianka. Słuchajcie, właśnie dotarłyśmy chyba na miejsce, tak nam się wydaje. Taki skrawek klifu tutaj. Wydaje mi się, że to jest koniec i w końcu coś widać. Tam jeszcze ludzie sobie siedzą, także zaraz zejdziemy na dół i zobaczymy, jak to wygląda z dołu. I akurat nad nami się kończą te chmury, także idealnie. Cały szlak, jak widać, ma 3,25 mili. Właśnie spadły mi okulary po raz 30 chyba. Idę dalej, teraz idę na te skałki tam do ludzi. Błoto i trawa. O, właśnie dochodzę. Ojejku, jak tam jest pięknie!
Jezu, zobacz, tam rzeczka płynie dołem.
Jak tu jest ładnie.
O. No to helikopterem rzeczywiście tutaj musi być.
Jak dobrze, że tu przyszłyśmy. Chyba właśnie takiego widoku szukałyśmy.
No. Tak. It goes pretty fast.
Właśnie sobie stoję w takim miejscu, że jeśli ktoś ma lęk wysokości, to nie polecam. Z tej strony mam wielką przepaść, to nawet nie widzicie, jaka ona jest wielka. To jest jakieś 100 metrów minimum, myślę, że więcej. Z tej strony coś bardzo podobnego, ale to są przecudowne widoki i one są właśnie typowe dla tej wyspy Kauai. I jeszcze co chwilę przelatuje jakiś helikopter, właśnie tam gdzieś mnie zagłusza i one wlatują prosto tutaj w te miejsca wszystkie. Fajnie to wygląda i jeszcze z tamtej strony. O, patrzcie, jest taka wielka dolina i tam sobie ludzie lecą helikopterem. O, tam jest wodospad. Taki wąziutki. I na samym dole płynie sobie strumyczek, to akurat go nie widać, ale tutaj go widać. Nie, no ja tu chcę nagrywać vloga, tam mi ziomek hałasuje helikopterem, tam też gdzieś mi ziomek hałasował. Dobra, odlatuję sobie. Popatrzcie, tutaj jest taki bardzo ładny kwiatek, który wygląda jak te kwiatki z klocków Lego, te takie maciupeńkie, co się nadziewało na te takie potrójne szpikulce, a ja kocham klocki Lego, także od razu mi się skojarzyło. To takie mini, mini i kolorowe. Właśnie sobie leciał jakiś helikopter i przelatywał tak mega blisko nas. I ja tak mówię, a pomachajmy mu i tak machamy, machamy. I pilot nam odmachał, ale tak sobie myślę, jak on cały dzień lata, wozi ludzi po tych wszystkich widoczkach i już pewnie mu się nudzą. No to jego rozrywką jest odmachiwanie nam.
Boże, ale się niekomfortowo czuję siedząc tak tyłem, bo czuję ten spadek, że mnie wciska.
Ojej.
<laughs> Boże, trzeba być takim odważnym, żeby robić ładne zdjęcia.
<laughs>
Ja ogólnie uważam się za osobę odważną, ale to jest naprawdę przerażające.
Widzicie, co Aga robi dla swoich widzów? Lajkujcie jej zdjęcia!
Ale kurczę, to zdjęcie jak będzie, wy teraz będziecie wiedzieć, jak bardzo to było, jak bardzo poświęcenie. Naprawdę, bo tu jest, o Jezu, jak to pięknie wygląda.
No więc tak sobie siedzimy, moje buty trochę zaczynają podsychać, robimy sobie zdjęcia i jeszcze przed chwilą leciał helikopter dosłownie kilkanaście metrów od nas i mu tak pomachałyśmy i nam pomachali i nas nagrywali.
Jak takie małpki. O, patrzcie, tam są małpki, machają.
Zaczynamy wracać, jest 17, także jak dotrzemy do końca, to już pewnie będzie ciemno, musimy się pospieszyć. Także wracamy do krainy błota i pniemy się teraz do góry. To będzie długa wspinaczka. Idziemy sobie i wracamy, już wracamy ponad godzinę.
I zaczęło tam ładnie wychodzić słoneczko, mamy ładne widoki, już jesteśmy zmęczone, ale brniemy pod górę. Pod górę droga jest łatwiejsza. <laughs> Daję radę. Bo jest tutaj tak przecudownie, słuchajcie, ale na pewno tego nie widać. No, takie żółte plamy tylko wychodzą. Wyobraźcie sobie, musicie sobie wyobrazić, uruchomcie wyobraźnię, jak tu jest cudownie. Przyszłyśmy stamtąd, tu stoi nasz samochodzik i w końcu, w końcu wróciłyśmy. Jest 18:48 czy jakieś 20 minut po zachodzie słońca. Powiem wam, że idealnie wróciłyśmy, bo gdybyśmy wróciły parę minut później, to naprawdę byśmy szły w ciemności, bo już się tak ciemno robiło, że nawet nie wiedziałam, gdzie ja staję. Teraz update moich butów. Tam, taradam. Halo, wyostrz. Cudownie. Dzisiaj będę je musiała myć kolejny raz. Niezbyt mnie to cieszy, ale było warto. Także to już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby mnie obserwować na Instagramie, bo tam dodaję mnóstwo Instastory z Hawajów. Obczajcie też mój sklep zwariowani.com. No i widzimy się następnym razem. Pa!